Na planie filmu Jedna Chwila byłem technicznym, osobą, która tak naprawdę była od wszystkiego, nosiła rzeczy, jeździła po różne rzeczy, zajmowała się tak naprawdę wszystkim, czym się dało. Byłem potrzebny. Najlepiej z planu filmu Jedna Chwila pamiętam moment w Muzeum Powstania Warszawskiego, gdzie mieliśmy za zadanie wytłumić pomieszczenie, żeby dźwięk się nie dostawał do środka. No i według mnie było to jedno z zabawniejszych rzeczy na tym planie, ponieważ musiałem stać z rękami w górze i trzymać ten koc, żeby żaden dźwięk się nie dostał. Najgorszą chwilą według mnie w tym całym projekcie było to, że pierwszego dnia nagrań jechaliśmy ponad 2 godziny do Milanówka, żeby nakręcić scenę w tej starej willi i niestety zepsuł się nam generator prądu i nie mogliśmy nagrać tego wszystkiego, cośmy chcieli w takim czasie, jak żeśmy zamierzali. I zostaliśmy do bardzo późno i potem trzeba było wracać po nocy i to było tragiczne.
Moja praca na planie filmowym polegała na zorganizowaniu cateringu i również na proponowaniu aktorom oraz osobom współtworzącym film jakiejś kawy, herbaty, ewentualnie czegoś do zjedzenia w przerwach. Oczywiście nie gotowałam tam na miejscu, nie byłam kucharką na całym planie, tylko mieliśmy sponsora, pizzerię Domino's, która nam fundowała pizzę. Z takich rzeczy, które przygotowywaliśmy na miejscu, to była jedynie kawa i herbata, żeby były ciepłe. Nie zdarzyło się tak, żeby na planie zabrakło czegoś do jedzenia, do picia, nie było jakichś z tym większych problemów. Jedynym takim wypadkiem przy pracy to było to, że pierwszego dnia zapomniałam czajnika i nie mogliśmy zrobić kawy, herbaty, ale za to zostaliśmy poratowani sokami. Z całą ekipą na planie, z aktorami oraz z osobami technicznymi bardzo mi się mile współpracowało, bardzo dobrze wspominam tamten czas, kiedy pracowaliśmy razem. Była bardzo sympatyczna atmosfera i było naprawdę fajnie.